Tak właśnie suszą się sztokfisze oraz klipfisze. Są ich tutaj naprawdę tysiące, dlatego też na wyspie panuje charakterystyczny zapach, za który dałby się posiekać każdy mieszkaniec Półwyspu Iberyjskiego. Przed sobą mam namoczonego dorsza. To był klipfish. Proszę zobaczyć, jaki delikatesowy filecik, niezwykle jędrny, bez skóry. Takie kawałki oczywiście osiągają najwyższą cenę, znacznie wyższą niż cała bez głowy ryba. Będę robił z tego zapiekankę. Najpierw formę żaroodporną muszę wysmarować masłem, a następnie będę kroił rybę w drobne kęski. Pokrojoną rybę trzeba w miarę równomiernie rozłożyć na dnie wysmarowanego masłem naczynia. Na to przyjdzie, drodzy Państwo, norweska rzepa, którą będę kroił w dość cienkie plastry. Chodzi o to, żeby jedno i drugie w równym czasie zrobiło się miękkie w piecu, bo to będzie zapiekane sosem. Jeszcze chwilkę cierpliwości. Jeśli ułożymy plastry rzepy na zakładkę, to osiągniemy tak zwany efekt rybiej łuski, co doskonale pasuje do tego dania. U nas tego gatunku rzepy akurat nie da się kupić, ale proponuję użyć do tego dania brukwi, niesłusznie zapomnianej. Chyba jakiś syndrom wojenny kazał całym pokoleniom ze swojego jadłospisu wyrugować to fantastyczne warzywo. Wróćmy do brukwi. A w Norwegii skorzystajmy z tutejszej pysznej rzepy. Więc tak to układam i za chwilę będę robił sos, w którym to będzie zapiekane. W rondelku już niezwykle przyjemnie skwierczy masło. Muszę najpierw zrobić białą zasmażkę. Tutaj mam mąkę przyłożoną drugą miską, bo wieje. Musi wiać, żeby ryby mogły wyschnąć. Więc wsypuję mąkę i będę mieszając to wszystko lekko podsmażał. Garnek trzeba teraz zdjąć z ognia i bardzo powoli, wlewając mleko, wszystko ładnie rozprowadzić, by nie było żadnych grudek. Jest rozmieszane, ale nie przyprawione, więc dodaję tutaj nieco soli, trochę cukru i wszystko trzeba doprawić dość sporą ilością świeżo startej gałki muszkatołowej.
Kiedy w środku jest wystarczająca ilość świeżo startej gałki, jeszcze będę używał świeżo zmielonego pieprzu. A teraz już to wszystko muszę postawić na ogniu i mieszając w zasadzie cały czas czekać, aż się zagotuje, wówczas zgęstnieje. Beszamel jest jak z podręcznika, zgęstniał bardzo pięknie. Teraz trzeba całość jeszcze energicznie mieszać. Chodzi o to, żeby to wystygło na tyle, by mógł tutaj wbić jajka, a one przecież nie mogą się teraz w tym ściąć. One się dopiero mają ściąć razem z sosem po zapieczeniu. Spróbujmy zatem wbić jajka i od razu trzeba też mieszać bardzo energicznie. Dobrze, nie ścięło się, nie ścięło się. Tak dokładnie to powinno wyglądać. No i prawie finiszujemy, bo teraz trzeba to tylko polać w miarę równomiernie ze wszystkich stron sosem i wsadzić do piekarnika na mniej więcej pół godziny, aż wszystko będzie złote i miękkie. A ja jestem jeszcze winien Państwu informację a propos sztokfiszy i klipfiszy. Je suszy się w marcu i w kwietniu, bo wtedy już nie jest bardzo zimno, a jeszcze nie ma much, które mogłyby tam złożyć jajka. I wiesza się je również w specjalny sposób, zawsze grzbietem na zachód. Z zachodu wieją wiatry i grzbietem na zachód one zawsze są powieszone. Tak wygląda gotowa zapiekanka. Jak już tu Państwo będziecie, to nie odmówcie sobie przypadkiem kąpieli w takich drewnianych baliach, pod którymi palone jest drewnem, a wystawiane są na zewnątrz niezależnie od pory roku. Piękne życie jest w Madrycie, ale na Lofotach też. Kłaniam się nisko. Do widzenia.